Dobrze, widzowie, a więc jesteśmy na kolejnej naszej rozgrywce, tym razem na yy, podłoga to lawa. Nie wiem, jak to działa, czekaj, czy musimy...
Najwyżej musisz wchodzić, żeby wiesz... <gasps> Tam jest najwyżej. Kurczę, czemu ja tam nie poszłam?
A, aha, że trzeba wejść na, na ten.
Tam jest diament!
Okej, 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 rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Kurczę, ja tam...
Okej, czyli po prostu mamy jakiś tam czas na to, żeby się dostać. Jak... Pływam w lawie. Yy, umarłem.
Pływasz? A ja idę na tym... Naj...
Umarłem.
Ona nie idzie po to, ona nie idzie...
Umarłem!
O nie. A prawie bym zdobyła diamenta, bo...
Umarłem, ale to było niesprawiedliwe.
Ale poczekaj. Tu są też takie diamenty i ja... I można go sobie zabrać.
Dobra, a yy, no okej, no dobra, ale to było niesprawiedliwe, mnie zepchnęli po prostu.
On jest fajny mega.
Jeszcze raz. <laughs>
Nie no, poczekaj no.
A co, a to jest...
Za siedemnaście sekund.
Ta, ale to będę w tym, czy nie?
No będziesz, no w tym jeszcze nie, już nie będziesz, ale w następnym będziesz.
A, okej, okej. Dobra, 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 okej, podoba, podoba mi się.
Spokojnie. Spokojnie, a widzisz mnie?
A ty tam przeszłaś to?
Aha.
Dobra.
Ale ja, no przejdę to.
Tam, idź na ogon, idź na ogon, idź na ogon! A dobra, tam też wszyscy przetrwali.
Dobra, przeszłam. A wiesz, że jak się, wiesz, że jak się gra w dziesięć, w dziesięć minut w tą grę, to się dostaje taki spadochron?
No. Wow. O, to jest jakiś s, s, ten, speed shake jakiś.
No.
Nie wiem, o co chodzi. O, możemy zakręcić kołem fortuny.
Nie wiem, co ty do mnie mówisz.
Nie masz wystarczającej ilości punktów.
Tak?
Aha, okej. Okej, no to nie. No to nie mam. Eee, Electric Tower, dobra, dobra, dobra.
Dobra, idź na górę.
Idę, idę.
Tylko ludzie idą ciągle ten, to poczekaj, ja
Idę, idę, ja już jestem, ja jestem pierwszy. Ja jestem najwyżej.
Naprawdę?
Dobra, wygrywam to! Podłoga to lawa, mi nie jest straszna. O kurde. Dobra, ten ziomuś pode mną jakiś szybki jest. Nie wiem co czemu. Ale dobra.
Jestem yy, czwarta.
Dobra. Ej, dobra, i tu wystarczy być, żeby to przetrwać?
No patrz, mogę sobie wejść na twoją głowę chyba.
No ale to jak, to jak?
Patrz, jak jestem wysoko byłam.
Ale to jest bardzo łatwe, to wszyscy to wygrają. Czy chyba można kogoś zrzucić?
Ej!
<laughs>
Hej!
Mogę, mogę ich zrzucić?
No nie!
<laughs>
O nie!
Ej, dobra, zrzucam ich.
A, weszłam, widzisz? Jestem... To nie weszłam, ale jestem...
Zrzuciłem, zrzuciłem, zrzuciłem.
No... A!
Zrzucam ich, zrzucam ich. Ojej, prawie sam spadłem.
Nie! Nie! Dobra, nie! Przeżyłam to! Wskoczyłam znowu na górę. Wchodzę na ciebie.
Co?
Wchodzę na ciebie. Nie spadłam. O nie, o nie.
O dobra, przetrwaliśmy. Jest! Runda nasza!
Szczypson YouTube? To jesteś Szczypson YouTube?
No, no. Jestem Szczypson YouTube.
Mm.
YouTube.
YouTube. Podłoga YouTube.
Tak jest. Dobra, e, kolejna runda, dawajcie mi to. pięć, cztery.
Ej, czemu ten gość mnie bije?
E, czemu tu muzyka mi gra? Teraz to słyszę. Proszę to wyłączyć.
Ej, gość mnie przebił, mam teraz tylko jeden nogę.
Gdzie tu się, gdzie tu się muzykę wyłącza?
Klejnot! Klejnot tam był, biegnij po klejnot!
Gdzie tu się muzykę wyłącza?
Nie wiem.
Nie mogę wyłączyć...
Ale będę, jestem pierwsza i będę miała klejnot.
Nie mogę wyłączyć muzyki. O, tu.
Ej, bo ten gość ma jakąś łopatę.
E, settings. Co tu się dzieje?
I on...
Nie da się tu muzyki wyłączyć.
A ty ż- żyjesz?
Nie, już, czekaj, bo ja muszę włączyć muzykę. Ej, dobra, tu się nie da muzyki włączyć. Dobra, kolejna mapa, jakiś most dziwny. Dobra, lecimy.
No, no.
Wyłączyłem całkowicie muzykę, w sensie całkowicie dźwięk wy wyłączyłem.
Idź tam, tędy będzie szybciej. Chodź tędy będzie szybciej.
Którędy? I to już normalnie. Nie wiem. Co, co za różnica, czy będzie szybciej? O nie, o nie. O nie.
Oj, oj, oj.
O nie. Idę od dołu.
Ej, a w ogóle wiesz, że to taki jest gość?
O nie, teraz już nie mogę spaść. No.
Wiesz, że to jest taki gość, który ma jakieś coś, nie wiem, jakąś, nie wiem, coś niebezpiecznego w ręce? Jakiś, nie wiem.
No i?
I on nie, widzisz, mam teraz tylko jedną, widzisz ten gościu? Co jest, zobaczysz. Ma coś takiego w ręce.
A no, no i co?
Widziałaś to? I on, patrz, ja teraz nie mamy jednej nogi.
Jak nie masz jednej nogi?
Stopy.
O kurczę. Gdzie ty jesteś? A tu.
Stopy, ale widzisz to? Widzisz to?
A no, widzę, widzę. I co, on, on, on ci to zrobił?
Czy tylko i u mnie to jest? No, podszedł do mnie i cyk.
Halo, kolego z kosą! Proszę tak nie robić! Obrzydliwcu.
Widzisz?
Dobra, a mi coś utniesz?
Masakra.
Nie wiem, dobra, nieważne. W każdym razie chyba...
Patrz, on o, człowieka zabił!
No nie, to jest...
To jest niebezpieczny.
Niemiły. Niemiły kolega.
Stań koło niego, stań koło niego.
Stoję. Wygraliśmy, jest elegancko.
Ej, patrz, to jest jakaś
Dobra, e, szczerze, bardzo prosta gra.
łopata.
Wydaje mi się, że za prosta i fajnie by było to jakoś utrudnić, więc uwaga, to się utrudniam to w tym momencie, to jest utrudnienie dla naszej rozgrywki i yy, można...
Wiem. Za. Dobra.
Yy, czekaj, jakie by tu utrudnienie zrobić? Można, wych- można poruszać się tylko i wyłącznie za pomocą... Yy, nie wiem, nie mam pomysłu na utrudnienie, ale zbieram kasę.
Super.
A masz jakiś pomysł na utrudnienie?
Ot!
Diament, zostaw go. Zostaw go, dlaczego mi go zabrałaś?
O nie, ja już nie mam tego. Szybko, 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 Tosia, szybko. Nie, nie, spaliłam się.
Zginąłem. Ja też.
Ale przynajmniej mam klejnot.
To jest niesprawiedliwe, bo zabrałaś mi go sprzed nosa.
Jest, to chodź na tego parkura tam.
Jakiego parkura? Gdzie jest parkur?
To pierwszy ten lepszy. Chodź.
No dobra, ale jak cię roz...
I zdobędziesz sobie pieniążki.
Tu można zdobyć pieniążki.
Można. Czy tam punkty.
Ja lubię. Kocham pieniądze.
O, ale teraz się wystawił.
Dobra, a... Dobra, a tutaj czekaj. Up, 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 dobra. Idę, idę. Już kiedyś widziałem taki parkour, już go kiedyś przechodziłem. Ej, co jest? Czemu zginąłem? Cofnęło mnie?
Pięć. No bo nie wiem. A zdobyłeś pieniążki?
Nie, właśnie.
Ale ty nie... A doszłeś do końca?
Nie. Prze przerwało.
To pewnie na lawę został.
Prze znowu mnie przerwało.
To na lawę stanąłeś.
Nie stanąłem na lawę, niemożliwe. Pilnuję tego, żeby nie stanąć.
Ja tam idę to skontrolować, bo ty jesteś do wszystkiego zdolny.
O, dobra, teraz mi się udało. Pięć punktów zdobyłem.
Ej, no bo człowiek mnie jakiś zepchnął.
Dobra, yy, gdzie są punkty?
Dobra, chodź. Tu możesz sobie kupić, patrz.
Co ja mogę kupić? Co?
No nic, bo nie masz tyle.
A gdzie mi pisze, ile mam punktów? Nie no, znowu ten most, ten most był słaby.
Nie wiem.
Mega łatwy.
No to poczekajmy sobie. Pa, pamiętam.
O, jest inny teraz most.
Yy, jeszcze nie leć! Takie utrudnienie.
A, no dobra.
Na ostatnie pięć sekund idę.
Dobra. Dobra, kto dłużej... Chodź tutaj, chodź tutaj. Kto ostatni, kto ostatni wejdzie na, na, na ściankę, wygrywa. Czekaj, kurczę, bo mnie... Automat, dobra, to trzeba powtórzyć, to trzeba powtórzyć, bo mi się przypadkowo weszło już.
Co, co ostatni? Ale co to było w ogóle? Kto? A wiesz, że <laughs> poszłeś tamtą stroną?
No i co z tego?
O, dasz się?
No a co? <laughs> A co?
Ja się chciałam wcześniej sprankować, żebyś tam poszedł. A ty się tam wszedłeś?
Nie no, ja jestem... Ja jestem zawodnik, to, to takie pranki to wiesz, Akademia Pranków Marcina Dubiela, ty weź. Dobra, no ja to wygrywam.
Ja tam myślałam, że tam z tamtej strony było ten. I ten.
No nie.
A ja myślałam, że tam było i wiesz, zginęłam.
<laughs>
Naprawdę, ja tak wiesz.
Ej, dobra, bo tutaj, tu zalewa nas, zalewa nas, zalewa nas!
Y no.
Ej, to jak mamy to przetrwać?
Nie wiem.
Ej, dobra, niesprawiedliwe. Niesprawiedliwe to było. Niesprawiedliwość się tu wydarzyła.
Ej, dobra, ale słuchaj, robimy tak, że jak już widzimy klejnot, to wyścig robimy.
Dobra, a...
I ścigamy się, okej?
Dobra.
Dobra.
To ja teraz lecę po klejnot. Czemu oni tam zostali?
Ja, teraz ja. Jeśli będzie w ogóle, bo czasami nie... No bo oni, jak oni wy...
Next round will start in three, two, one.
bo jak oni wygrali, to tam są.
No o!
O!
Dobra, to wygląda fajnie. O co tu chodzi?
Ja już przechodziłam to.
O co tu chodzi?
Trzeba tak skakać. Jak spadniesz, to...
Klops.
I spadniesz na sam dół. O ja cię.
Dobra, łatwe.
Tak, tylko że ja nie umiem za bardzo... Nie wiem.
Łatwo. Patrz jakie tempo, jakie tempo! Jaki zawodowiec!
No kurczę. No kurczę. No nie.
Okej.
Dobra, jestem. Jakie tempo. Ło, jak spadam. Ło. Ło. O nie, o nie. Dobra, zginęłam. Bo na tym komputerze ja nie umiem grać.
Dobra, jestem na szczycie.
Ja nie umiem, no.
Jestem na szczycie, udało mi się! Ale tak się skupiłem! Ja jestem jedyny, który to przeszedł? Jestem jedyny.
Nie wiem, zobaczymy.
Jestem jedyny, nikt tutaj, nikt...
Ja też kiedyś to przechodziłam i byłam jedyna.
Nikt tutaj nie żyje, nikt tutaj nie żyje. Wszystko, wszystko, ja jestem jedyny.
Ale ja nie...
Patrz, widzisz?
Trudno się gra na tym.
Jeszcze na YouTube survived. Przeżyłem jako jedyny.
Ja też byłam kiedyś jedyna.
Taniec radości. Ty...
No pokaż, jak zobaczysz twój taniec radości.
Nie umiem tańczyć w tej grze. Jak się tańczy w tej grze?
Nie wiem.
No cóż, to niestety nie potańczę. Dobra, i co ja dostałem za wygraną? Gdzie ja mam punkty?
No, jakieś punkty chyba, nie wiem. Yy, tam, Tosia, widzisz mojego?
O, o, patrz, kolejna mapa, kolejna mapa. O, ja jestem tutaj... A nie, myślałem, że jestem trochę, trochę szybciej przed, przed wami.
Klejnoty. Czy są jakieś klejnoty?
Będzie na pewno, będzie na szczycie tego zamku.
Nie zawsze jest.
Ale teraz będzie, czuję to. Czuję to, dlatego tam lecę. Szybko jak...
Ja w ogóle jestem na pewno nie pierwsza.
Nie ma tu nic. Nie ma tu nic.
No widzisz. I po co tak leciałeś?
Ale tu i tak trzeba, ale tu i tak trzeba... Trzeba było tu i tak lecieć, żeby przetrwać.
No ale... Wcześniej mówiłeś tak, po co się śpieszyć? A teraz...
No, ale ja tu chciałem pójść, bo myślałem, że to będzie kryształ, ale nie ma. A patrz, tamten jaki jest smutny. Bo on już wie, że przegrał.
To?
Patrz, tam.
Kto?
No se poleciał jakiś ziomuś tam.
Aha.
Jakaś ziomuwa.
Zimowa.
Ej, dobra, za łatwe to jest, Tosia.
No.
Od teraz robimy coś takiego, że yy, ja mogę chodzić, a ty nie możesz, żeby było trudniej.
Ale to jest bez sensu.
Nie, właśnie bardzo z sensem, bo ja będę wygrywał, to będziesz przegrywać, tak jak ma być. Okej?
Nie może być.
Czemu nie?
Możemy zrobić, że możemy na przykład pięć minut, sekund przed, jakby pięć, pięć sekund <laughs> mamy tylko na ucieczkę, że czekamy, okej?
pięć minut. Okej, dobra, dobra, mamy, mamy od momentu wystartowania mamy piętnaście sekund na to, żeby...
Nie piętnaście, bo ogólnie ludzie mają piętnaście, mamy pięć.
Yy... A, no to, dobra, no to mamy pięć sekund. Ale to w pięć sekund się nie da nigdzie pójść.
Ale klejnot może... Hmm.
No dobra, pięć sekund.
Chciałeś utrudnienie.
Kto, dobra, pięć sekund. Kto, kto się lepiej ukryje?
I teraz stój, nie możesz ten.
Dobra, pięć sekund, pięć sekund. Raz, dwa, trzy.
Ale nie, że jak będzie pięć sekund do końca.
Aha.
Czemu ty tam poszłeś?
No to nie, to nie zrozumiałem zasad w takim razie, przepraszam bardzo. To nie tak miało wyglądać.
To było, że mamy czekać do pięciu sekund.
Dobra, no to czekam pięć sekund na górze. Na siebie. I za, <laughs> po pięciu sekundach stoimy w miejscu.
Ale to nie o to chodzi. Będziemy się zrzucać.
Dobra, no to zrzucam. No nie! Zrzucili mnie! Ale to było jakieś dziwne, bo, bo mnie wystrzeliło!
Haha, i dobrze ci tak.
Wystrzeliło mnie, to było niesprawiedliwe, to było niesprawiedliwe, to się, to się nie liczy.
Dobrze ci tak. O nie! O nie!
Wow, ale wysoko ta lawa teraz płynie.
O nie!
Wow!
O nie!
Poszła na dno!
Nie!
Widzę, widzę jak lecisz, widzę jak spadasz, widzę jak spadasz. Przeżyłaś to?
Nie!
Zginęłaś?